Cześć, witajcie w kolejnym odcinku VlogNikolTV. Dzisiaj będziemy grać w Prawdę czy Fałsz. A oto ta gra Prawda czy Fałsz jest od dwóch do pięciu graczy.
Czyli ja też będę mógł grać?
Tak.
A ja też?
Oczywiście, że jest tysiąc szalonych pytań.
Wow, super! Wow, skąd ta gra ma tyle pamięci?
Magic.
Tosia, co?
Nie mam pojęcia.
Nie wiem, super.
Ta gra jest dla pięciu graczy, bo jest pięć kolorów. Każdy gracz sobie może wybrać kolor. Tak. I jak gra nam powie pytanie, no to albo naciśniemy zielony, to prawdę, albo czerwony fałsz.
Super! Aha, to czyli jak jest prawda, to jest Antek, jak jest fałsz, to Tosia.
Nie,
O, no.
Nie, Tosia, co ma?
ale wasze kolory.
No po tej samej stronie stoimy.
Tak.
To super, co zaczynamy gierkę?
Zaczynamy.
No to poczekaj, już uruchamiam. To ja wyłączę.
Witam Was.
Wow.
Oj.
Poproszę, aby każdy z Was wybrał kolor i nacisnął przycisk. Ostatnia osoba zatwierdza ilość graczy, naciskając na zielony przycisk na środku.
Aha.
Mm.
Dobra, no to tak. Nikola różowy.
Ja niebieski.
Ja se wybiorę fiolet. Nikola, zatwierdź.
Okej. Będę Wam mówiła różne szalone zdania, a Waszym zadaniem będzie zgadnąć, czy to jest prawda, czy fałsz.
Mm.
O.
Mm.
Naciśnij zielony przycisk, jeśli myślisz, że to prawda, lub czerwony, jeśli uważasz, że to fałsz. Jeśli odgadniesz, dostajesz jeden punkt, lecz jeśli się pomylisz, tracisz dwa punkty. Każdy zawodnik ma na początku 20 punktów.
O,
Wow.
Gramy!
Dużo.
Runda
no.
To mamy remis na razie.
pierwsza.
Tak.
Tak,
W tej rundzie ja decyduję, kto będzie odpowiadał. Pamiętaj, żeby udzielić odpowiedzi, naciśnij swój przycisk, a następnie, jeśli to prawda, przycisk zielony.
Mhm.
Ale jeśli fałsz, przycisk czerwony. Zaczynamy!
No, Nikola gotowa?
Prawda czy fałsz?
Tosia?
Tak.
Wszystkie rozgwiazdy mają pięć ramion. Gracz różowy, odpowiedz proszę.
Nikola świeci ci się?
Prawda.
To zdanie to fałsz.
A!
Tracisz dwa punkty.
Tracisz dwa punkty.
Ale nie. A.
O teraz.
Prawda czy fałsz? Byki reagują na czerwony kolor. Gracz.
Ale łatwe.
Antek.
Jaka jest prawidłowa odpowiedź?
Ja wiem, byki reagują na czerwoną, prawda?
Fałsz!
No jak to przecież w filmach tak jest, że ma tą czerwoną pelerynę?
Prawda czy fałsz? Lody waniliowe są ulubionym jedzeniem ludzi zamieszkujących biegun północny.
O. A.
Gracz różowy, jaka jest twoja odpowiedź?
No. Tosia to nie odpowiada?
Nie wiem właśnie, ja chyba.
Prawda.
Fałsz też.
To zdanie to fałsz.
Że nikt jeszcze prawdy nie powiedział.
Przykro mi.
Uwaga!
Tosia.
Na następne pytanie chcę, aby każdy gracz udzielił swojej odpowiedzi.
Teraz ja, teraz ja.
Prawda czy fałsz? Istnieje kraj, który nie ma stolicy. Gracz fioletowy, odpowiedz proszę.
Eee, ja sądzę, że to prawda.
Gracz różowy, jaka jest prawidłowa odpowiedź?
Ja myślę, że to też prawda.
Gracz niebieski, jaka jest twoja odpowiedź?
No, Tosia.
A, też myślę, że to prawda.
To była prawda. Gracz niebieski, gracz
Jest! Haha! Piąteczka, Tosia!
Piąteczka.
różowy, gracz
Piąteczka, Nikola!
Piąteczka.
fioletowy plus jeden punkt.
W końcu mamy plus jeden punkt.
Super.
Prawda czy fałsz?
Fajna ta gierka, dzieciaczki, co?
Świetnie.
8% ludzi ma dodatkowy palec u nogi. Gracz fioletowy, odpowiedz proszę.
Co? Tak, to ja mam na głowie łodygę.
No, a ty? Ty masz?
Fałsz przecież to! Jest! Jest!
To zdanie to fałsz. Brawo!
Ile
Dobrze.
Chyba zostaniesz mistrzem tej gry.
punktów?
O!
Haha!
Masz jeden.
Antonio mistrzunio!
Prawda czy fałsz?
Teraz ty, Tosia.
Teraz ja.
Słowo dinozaur znaczy dosłownie straszna, potężna jaszczurka.
O!
Gracz niebieski, jaka jest prawidłowa?
Ja wiem.
Myślę, że to fałsz.
Prawda!
Prawda?
Prawda?
Tak? Ja wiedziałam. Się w szkole uczyliśmy.
O!
To się tak?
No nie.
Wygrywasz!
Ty Tosia do szkoły się cofnij.
Fioletowy,
A!
Cio, cio, cio.
kolejne dwa pytania. Tylko dla ciebie. Dwie poprawne odpowiedzi i zyskujesz cztery punkty.
O!
Jeden błąd i tracisz cztery punkty.
Wow, słyszeliście?
Postaw wszystko na jedną kartę.
Dla kogo? Antek.
Dawaj wszystko na jedną kartę.
Prawda czy fałsz?
No.
Magnes odstrasza rekiny.
Boże święty, nie wiem, że w Polsce nie ma rekinów, dobra. Y, y, fałsz.
To zdanie to prawda. Tracisz cztery punkty.
O! Tracisz cztery punkty.
No mnie oszukali.
Prawda czy fałsz? Spartakus był wielkim rzymskim generałem. Gracz niebieski, jaka jest twoja odpowiedź?
Ym, Spartakus, o nie wiem.
Tak, przecież...
Fałsz.
Ty skubana, ty.
Fałsz! Doskonale! Masz wyjątkowy talent do tej gry.
Teraz ja.
Nikola.
Prawda czy fałsz? W Chinach istnieje restauracja, gdzie kelnerami są roboty. Gracz różowy.
Jak w iCarly.
A! Udało się.
To była prawda.
Ty.
Bardzo dobrze. Prawda czy fałsz?
Nikola, jak pójdziesz na wakacje, to magnes weź na rybki.
Właśnie.
Najmniejsza kość w ludzkim ciele znajduje się w małym palcu u nóg. Gracz niebieski,
Ja wiem.
Ym,
odpowiedz proszę.
Ja wiem.
no dobrze, chyba tak. Fałsz!
Ja wiem.
Na.
To fałsz. Czas się skupić.
Nie powiem wam.
Jeszcze masz szansę na wygraną.
Szkoda, że nie mogłaś odpowiedzieć.
Ja wiedziałam gdzie.
Właśnie.
Powiedz.
Nie powiem.
Ale ty.
O, co to się świeci?
Okej. Gracz fioletowy masz 16 punktów.
O, Antek.
Wow!
Mm.
Gracz niebieski, gracz różowy prowadzicie i macie 18 punktów.
Ej, z jakiej racji?
Remis!
Druga.
Brawo!
Bo mi za tego rekina gwizło cztery punkty.
Od teraz ten, kto pierwszy naciśnie swój przycisk, ma prawo odpowiedzieć.
Mhm.
Ale uwaga, odpowiada ten zawodnik, którego przycisk się
Ręce na stole.
Są.
świeci. Kiedy zadaje pytania, trzymaj dłonie na stole. Prawda czy fałsz? W przeszłości suknie ślubne nie były białe.
Nik- Tosia, tak? Aha, kto pierwszy i później czekasz, kto był pierwszy
Prawda.
Tak.
faktycznie. Czekasz za nie wciskamy jeszcze zielonego.
Prawda czy fałsz?
Tak.
Ciąża słonia trwa ponad rok.
Ty wiesz?
Antek!
Jest!
Jest!
To zdanie to prawda. Masz rację.
Strzelałem, powiem wam szczerze.
Prawda czy fałsz? Słonie żyją tylko w Afryce.
A skąd ty wiedziałeś? A ja w Polsce ostatnio
O!
To była prawda doskonale.
widziałem w Poznaniu słonia.
No.
Masz wyjątkowy talent do tej gry.
O, dzięki.
O, Nikola!
Ty...
Prawda czy fałsz? Nosorożce mają bardzo słaby wzrok.
O, nie wiem.
O.
Dobra, ale strzelam.
Mm.
Strzelasz ty?
A, to <laughs> prawda.
Jakie ślepoki.
Prawda! Bardzo dobrze!
Nikola, dobrze ci idzie.
Coś mi, coś mi się naprawdę, ja nie zgadnęłam, ja chyba wiedziałam.
Następne pytanie to prawdziwe wyzwanie. Jeśli odpowiecie prawidłowo, zrównacie się punktami z prowadzącym, ale jeśli odpowiecie źle, zrównacie się punktami z graczem z najmniejszą ilością
O. Mm.
Czyli ze mną, patrzcie na mnie, o.
punktów. Prawda czy fałsz? Brazylia wzięła swoją nazwę od odkrywcy zwanego Antonio Brasillo.
A!
Antonio! Tak, Antonio na bank, tak!
To zdanie to fałsz.
A!
A już myślałem, że Brazylię wymyśliłem.
Wierzyłeś, że jak najwięcej punktów, tak? Prawda czy fałsz?
Chyba ja. Nie, przy...
Najwyższym budynkiem w Polsce jest Pałac Kultury i Nauki w Warszawie.
Nikola!
Gracz różowy, teraz masz prawo wybrać gracza, który udzieli odpowiedzi. Prawda czy fałsz? W Australii jeździ się po lewej stronie drogi.
Ja wybiorę.
Gracz różowy, wybierz gracza naciskając jego przycisk.
Prawda.
To była prawda.
Tak jest, tak samo jak i w Anglii.
Masz rację.
A?
Prawda czy fałsz? 4 razy 0 równa się 0.
Jest!
To pierwszy, to lepszy.
Prawda! Doskonale! Masz wyjątkowy talent do tej gry.
Ty masz toalet, to się widzę.
Mam tak.
Prawda czy fałsz? Uszy zawierają ponad połowę kości z ludzkiego ciała.
Uszy?
Nie, chyba co? A, Nikola wygrała.
Ja nie wierzę.
Pierwsza.
Prawda czy fałsz? Żaby zmieniają płeć każdego roku.
Żaby zmieniają.
Aby?
Nie no, gdzie?
Nie! A,
A Nikola pierwsza.
To zdanie to fałsz. Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Prawda czy fałsz? Pustynia Gobi jest największą pustynią na świecie.
Ja nie wiem.
A, ty wiedziałeś?
Tak.
O, tej.
To zdanie to fałsz. Brawo! Chyba zostaniesz mistrzem tej gry.
Dziękuję,
Antek.
Zdobywasz jeden punkt.
dziękuję, tak. Autografy później.
Prawda czy fałsz? Krokodyle składają jaja. Gracz różowy,
Chyba tak. Tak?
Chyba tak, tak.
sprawdźmy, czy lubisz grać drużynowo.
Tak.
Wybierz gracza do wspólnej
Tak.
A.
odpowiedzi na to pytanie. Będziecie odpowiadać wspólnie. Każdy
Wybierz mnie, wybierz
Tyryryryry,
z was
mnie.
Teraz był
tyry.
dostanie gracz
Antek.
O.
różowy, gracz niebieski, prawda czy fałsz?
Nie.
Prawda.
Przegrałem.
To zdanie to prawda. Co dwie głowy to nie
A.
A,
jedna.
A.
widzisz, super.
Gracz różowy, gracz niebieski.
Jedna głowa, druga peska.
Tak.
Zdobywacie jeden punkt.
Piąteczka.
Nie.
Prawda czy fałsz?
A dla Antonia?
Aha.
Alfabet hawajski ma 12 liter.
Antonia, piąteczka. O.
Wszystko nie mogę wiedzieć, co to hawajski alfabet.
Nie mam pojęcia.
Prawda.
No nie!
Jest!
To była prawda.
Jaki
Ja
Doskonale.
jesteś
zgadłam.
Masz wyjątkowy talent do tej gry.
fuksiarz!
Dziękuję.
Szczęście masz!
Prawda czy fałsz? Wielki Mur Chiński jest jedynym obiektem stworzonym przez człowieka widzianym z kosmosu.
Mm.
Fałsz.
Nie wiem. O.
Fałsz! Bardzo dobrze!
Pięć.
To jest nie fair, że ona...
No nie fair.
Prawda czy fałsz?
Ja jeszcze nie zdążę.
Daj nam fory trochę!
Krem przeciwsłoneczny został wynaleziony przez starożytnych Rzymian.
O matko.
Dobra. A! Coś
Ty nie grasz?
To fałsz.
wiedziała, coś wiedziała, wiedziała.
Fałsz. Przegrywam.
Okej. Gracz fioletowy masz 19 punktów.
Okej.
O.
Dziewiętnaście.
Gracz niebieski jesteś drugi i masz 22 punkty.
Hurra!
O Jezus!
Gracz różowy prowadzisz i masz 26 punktów.
Hurra, hurra. O,
Runda trzecia.
Przecież w życiu nie dogonię.
Nikola.
Runda druga.
Wolna Amerykanka. Możecie nacisnąć czyjkolwiek przycisk.
Mhm.
Naci- Prawda czy fałsz?
Tosia.
Ja?
Krowy mają trzy żołądki.
To zdanie to fałsz.
Mam szansę na drugi.
Prawda czy fałsz? Sierść niedźwiedzia polarnego jest biała.
Ja.
A!
Fałsz! Niedobrze.
Dlaczego wciskasz mi guzik?
Prawda czy fałsz? Nokia w przeszłości
Pomyliła się.
Wciskałam najpierw mój.
produkowała papier toaletowy.
No ale to wtedy ci się świeci, kto był pierwszy.
To kto teraz?
Ja, co było?
A, nie nacisnął.
Prawda! Ach, co za pech!
Pech.
Prawda czy fałsz? W Belgii sprzedawano czekoladowe pieczątki.
Mhm. Hmm.
Mm.
Nikola, ryzykujesz?
To zdanie to prawda. Masz rację.
A ty coś chciałaś?
Tak.
Gracz fioletowy, widać, że nie jesteś w najwyższej
Ja chcę zjadł taką czekoladkę.
O, Antek.
formie. Będę dla ciebie uprzejma i zadam ci pytanie, które już mieliśmy. Jeśli tym razem źle odpowiesz, nie będzie już dla ciebie ratunku.
Oho.
Prawda czy fałsz?
Prawda.
Byki reagują na czerwony kolor.
Haha, to wiem, wiem.
Fałsz.
Nie. Haha. No, forę mi dała.
To zdanie to fałsz.
Ha.
Doskonale. Masz wyjątkowy talent do tej gry.
Tak, w konia mi robisz ładnie.
Prawda czy fałsz? Azjatyckie słonie mają więcej zmarszczek od słoni afrykańskich.
O Jezu.
A!
No ale wy macie szczęście jakieś.
Zgadujesz?
To zdanie to fałsz.
Nie.
Bardzo dobrze.
A, wy wszyscy wieta, wieta.
Prawda czy fałsz?
Fajna ta gra.
Mhm.
Wielbłądy mają podwójne powieki.
No.
No, Antek. Antek.
Boże!
No nie wiesz?
Prawda czy
Antek.
Ja jeździłam na nim.
fałsz? Robaki mają szkielet.
Naprawdę?
I co?
Ja tam nie dosiadłem jeszcze.
Co?
Nie wiem.
Gracz różowy, twoim zdaniem to fałsz. Sprawdźmy, czy inni gracze myślą tak samo.
Ale ja nie wiem o co chodzi.
Jeśli któryś z was uważa, że
Ja też nie wiem, strzeliła sobie.
No.
gracz różowy się myli, niech naciśnie swój przycisk. Fałsz!
A!
Gracz różowy, miałeś rację.
To jest łatwe.
Zdobywasz jeden punkt.
Mrówki nie mają kości.
Gracz niebieski
Ale ja nie wiedziałam pytania.
A to ty słyszałaś pytanie?
traci dwa punkty.
A jakie?
Prawda czy fałsz?
Jaki Franek?
Jowisz jest planetą składającą się z gazu.
Cii.
Prawda! Mm, przykro mi.
A!
Nie gram!
Prawda czy fałsz?
Nie gram!
W Anglii jeździ się po lewej stronie drogi.
O!
No dla mnie punkt.
O!
Bo musisz patrzeć, jak ktoś...
To zdanie to prawda.
Kto pierwszy kliknie, to się wtedy świeci.
Prawda czy fałsz?
Tak, tak.
Skorpiony są owadami.
Nie.
No, kto wymiata, kto wymiata?
No.
To zdanie to fałsz.
Nie wiem, bo ja też wiedziałam.
Masz rację.
Tak.
Jak ona mówi pytanie, to ty musisz kliknąć, poczekać faktycznie, czy ty byłaś pierwsza.
Teraz skup się, bo za następne pytanie możesz zdobyć aż trzy punkty.
Okej.
No, trzymamy.
Prawda czy fałsz?
Ale jakie pytanie było? Aha.
Francuzi zjadają najwięcej pieczywa na świecie.
Mhm.
La.
To zdanie to fałsz.
Gonię was, dziewczyny!
Zdobywasz trzy punkty.
Trzy punkty dostałem!
Prawda czy fałsz?
Ja.
Słowo hamburger pochodzi z języka niemieckiego.
O, ty!
Jak?
To była
Nikola, nie
Antek.
prawda?
klikasz odpowiedzi!
Nie masz racji.
Klikasz swoje!
Prawda czy fałsz? Bliźnięta jednojajowe mają takie same
A... O.
Odjęłaś mi punkt w sumie teraz, nie?
odciski palców.
Co? Co było?
Nie słyszałam pytania.
Fałsz! To chyba nie były twoje pytania. Staraj się bardziej. Kto pierwszy, ten lepszy. Następne pytanie jest warte dwa punkty.
No, dziewczyny?
Mhm, przygotowane.
I nie odpowiadaj, tylko nacisnaj.
Prawda czy fałsz?
Wtedy zobaczymy, kto pierwszy był.
Jedzenie gotuje się w łazience.
Ja!
No.
Jest! Y, No nie, no gdzie?
Eh.
To zdanie to fałsz, ale masz
Ale łatwe było, nie?
Pewnie.
szczęście. Zdobywasz dwa punkty.
A, tak masz dwa punkty.
Dziękuję, dziękuję. I tak Nikola wygrywa.
Gra skończona. Gracz niebieski
Koniec już!
Ja.
masz 15 punktów.
Dziękuję, dziękuję.
Gratulacje, Tosia!
Gracz fioletowy jesteś drugi i masz 19 punktów.
Dzięki!
Gracz różowy prowadzisz i masz 28 punktów. Jesteś zwycięzcą!
Gratulujemy.
Gratulacje!
Gratulacje, piąteczka!
Gratulacje.
Tosia, gratuluję!
Naciśnij zielony przycisk na środku,
Gratuluję.
Trzeciego miejsca!
aby zacząć nową grę.
Na razie wyłączymy.
Super. Świetna ta gra.
Fajna ta gierka, nie Nikola, podoba ci
Tak.
Super.
się? Polecamy ją!
Tak.
Kupujcie naprawdę fajna gra, gierka dla całej rodziny, jak widzicie, o! Można grać w pięciu. I co, kończymy na dzisiaj odcineczek, dziewczyny?
Tak.
Tak.
I zapraszamy.
Jak wam się będzie podobało, to piszcie w komentarzach. Nagramy jeszcze kiedyś taki odcinek z gierką Prawda czy Fałsz. A dzisiaj za to, że Tosia przegrała, to mi myje nogi zaraz.
Mhm. Nie, nie, nie.
Dawaj tego śmierdziela tutaj.
Nie chcę. Nie, dziękuję.
Daj. Jedziesz. Jedziesz.
Je, jedziesz, to ci jadą właśnie te nogi twoje śmierdziuchy.
Jedź.
Yy, no.
Poka.
Zapraszamy na pozdrowienia.
Tak.
Ale serkiem zapachniało. No to zapraszamy na pozdrowienia.
Pozdrawiamy Oliwię Lecyk Lecyk.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam Lenkę Komik.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy Igusie MSP.
Pozdrawiamy Igusie.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Kicia MSP.
Pozdrawiamy.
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 Pozdrawiamy Alicję XD.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy Misio Pysio.
Martę Olszewską.
Pozdrawiamy Julię Szumiał.
Pozdrawiamy Julię.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.